Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart Wrocław. Dziś przedstawiam Wam bardzo popularny na polskim rynku samochód, czyli Forda, rodzinnego Forda S-Maxa z dwulitrowym, wolnossącym silnikiem o nazwie handlowej Duratec. Dwulitrowy silnik o mocy 145 koni mechanicznych przerobiliśmy na zasilanie gazowe przy pomocy włoskiej instalacji BRC Sequent 32. Samochód z mechaniczną regulacją luzów zaworowych wymaga jej kontroli okresowej co mniej więcej 50-80 tysięcy kilometrów. W związku z tym, że jeździ na gazie. Na benzynie można byłoby to robić co 100-120 tysięcy kilometrów. Gdybyśmy tego nie robili, to grozi wypalenie gniazd zaworowych i uszkodzenie głowicy. Zamontowana instalacja gazowa, jak już wcześniej wspomniałem, BRC Sequent 32, której serce, czyli reduktor, widać tam w głębi. Tutaj widzimy filterki, a tutaj jest zamontowany jeszcze sterownik, do którego widzimy tylko złącze diagnostyczne. Autko z 2008 roku ma przejechane 200 tysięcy kilometrów, ale jest w stanie ogólnym bardzo dobrym, praktycznie prawie nie widać zużycia wnętrza tego samochodu, no może poza jakimiś tam szczegółami, ale to na kilkanaście lat i 200 tysięcy przejechane to żaden kłopot. W tej chwili po odpaleniu auta widzimy, że na przełączniku benzyna-gaz, który zamontowaliśmy po lewej stronie od kierownicy, świeciła się czerwona dioda, która pokazywała nam, że silnik pracuje na benzynie, a po kilku sekundach, w momencie kiedy silnik jest ciepły, zmieniła kolor na zielony, co oznacza zmianę zasilania z drogiego benzynowego na tanie gazowe. Dodatkowo cztery diody na dole pokazują nam stopień napełnienia zbiornika. Zbiornika gazu, który zamontowaliśmy pod autem po pewnej przeróbce. Zbiornik znajduje się tutaj, ma pojemność 51 litrów brutto, ale żeby móc zamontować taki zbiornik w takim samochodzie, musieliśmy zmienić nieco karoserię, czyli musieliśmy tutaj przerobić wnękę, w której kiedyś były jakieś... O, tak wyglądała ta wnęka kiedyś. To jest od niej wykładzinka, w tej chwili wygląda właśnie w ten sposób. Można jeszcze w niej schować jakieś rękawiczki, trójkąt, gaśnicę i takie rzeczy, także klient nie stracił jej całkiem, a zmniejszyła się tylko i wyłącznie o połowę. Dzięki temu zamontowaliśmy zbiornik o pojemności 51 litrów, do którego można zatankować 40 litrów gazu. 40 litrów gazu powinno nam starczyć na jakieś 300 km, ponieważ auto, które dotychczas paliło jakieś 10-12 litrów benzyny, kosztowało to klienta jakieś 45 zł za 100 km. Teraz będzie auto paliło jakieś 13 do 14 litrów gazu, co powinno kosztować klienta jakieś 20 zł, dzięki czemu klient na każdych 10 tysiącach kilometrów zaoszczędzi jakieś 2,5 tysiąca złotych.
No to instalacja gazowa prawie się zwróci po kilkunastu tysiącach kilometrów. Wszystkich tych, którzy chcieliby tankować gaz za pośrednictwem takiego oto wlewu gazu, który zamontowaliśmy w tym samochodzie, zapraszamy do nas na montaż instalacji gazowej. Wszystkich tych, którzy już mają instalacje gazowe, zapraszamy na serwisy, naprawy, przeglądy tychże instalacji. A wszystkich tych, którzy lubią oszczędzać, zapraszamy do nas również na montaż instalacji gazowej, jak również zapraszamy na nasz kanał na YouTube, na którym prezentujemy podobne realizacje montażu instalacji gazowych, jak również inne ciekawostki z dziedziny alternatywnych źródeł zasilania pojazdów. Hej, na gazie!